Jak budować poczucie własnej wartości i mieć dobre życie? 7 rzeczy, które potrzebujesz robić codziennie. Po pierwsze, zadbaj o swoje dobre myśli. O to, byś myślała o sobie w pozytywny sposób. Po drugie, postaw granice, tak byś czuła się dobrze, komfortowo i bezpiecznie w swoim życiu. Po trzecie, daj sobie akceptację na to, kim jesteś. Pozwól sobie mówić to, co czujesz i robić to, co chcesz z serca. Po czwarte, pozwól sobie na popełnianie błędów. Nikt z nas nie jest idealny. 5. Bądź swoją najlepszą przyjaciółką. Traktuj się tak, jak chciałabyś zaopiekować się kimś bardzo, bardzo ci bliskim. Daj sobie dobre myśli, troskę, uwagę. 6. Zadbaj o swoje wewnętrzne dziecko. Ta mała dziewczynka w tobie wciąż domaga się uwagi. Wciąż jej potrzeby być może są niezaspokojone, jej uczucia, jej myśli. To ona dorosła do tej dużej, ale wciąż w tobie mieszka. 7. Za każdym razem, gdy myślisz, że czegoś nie masz, że w życiu jest ci źle, znajdź 5 powodów do wdzięczności. Choćby za to, że żyjesz, masz dom, że dzisiaj świeci słońce, cokolwiek przyjdzie ci do głowy. A jeśli nie wiesz jak, to serdecznie Cię zapraszam na spotkanie. Napisz wiadomość prywatną i ustalimy dogodny termin. Do zobaczenia.